Cześć kochani, witajcie, witam serdecznie. Przychodzę z przekazem energii, co zostawiasz i co otwierasz. Chodzi tutaj o zostawianie starego roku, starej energii i wejście w nowy rok, w nową energię. I lecimy sobie ze znakami zodiaku. Zostawiasz, baran, zostawiasz, otwierasz. Proszę. Baran jest w czwórce kielichów, czyli tutaj zostawia przede wszystkim nudę, niezadowolenie, wszelkie fochy, ale też takie trochę poczucie braku rozwoju. Coś, co jakby było zatrzymane. To jest energia wewnętrzna, ale widzimy tutaj mężczyznę, który siedzi w fotelu, ogląda telewizję i zajada się chipsami. Natomiast energia, w którą wchodzisz w ten nowy rok, jest to dwa kielichy, czyli otwarcie się na nowe osoby, nowe możliwości, na miłość, na rozwój, na wszelkiego rodzaju umowy. Bardzo dobry czas na pojednanie, na otwarcie się na ludzi, na miłość. Pięknie. Byki zostawiają i otwierają. Zostawiają, a proszę. Trzy buławy, czyli czekanie, czekanie, jak się wydarzy, co się wydarzy, kiedy będzie. Cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość. A więc u Was zostawiacie w tym starym roku takie <clears throat> ciągłe czekanie, wyczekiwanie i co tutaj <clears throat> i pomoc, bo on tutaj pomaga. W trzech buławach tu widać pomoc dla innych. Ja Wam wszystkim pomogę, ja Wam wszystkim dam rady. Ja tutaj jestem pomocą, tak? Ja tutaj Was ostrzegam. A przychodzi Wielkie Arkanum i mówi, teraz przywitasz nowy rok z takim uzdrowieniem, takim zadbaniem o siebie. Anioł, który nad Wami czuwa, umiarkowanie, tak? Czyli tutaj dbamy o siebie. Wszystko idzie, takie eksperymentowanie, bardzo fajna energia Yang-Jung, nie? Męska, żeńska, gdzie razem łączymy i z tego powstaje coś pięknego. A więc tu tworzycie w nowym roku, przechodzicie do tworzenia pięknych rzeczy. Super. Bliźnięta <clears throat> zostawiają Zostawiają wielkie nadzieje, te, które były, które się nie zrealizowały. Zostawiają to takie poczucie, że teraz zaczynam je spełniać. Tu miałeś marzenie, a tu zaczynasz je spełniać. Tu zaczynasz je realizować. <clears throat> Tutaj zachwycasz się nowymi wiadomościami. Tu otwierasz serce na miłość. Tu otwierasz się na radość, na zadowolenie, na dziecięce, wewnętrzne spełnienie. Na pewno tu coś marzyłeś, a teraz się tu realizujesz. <clears throat> To jest malutka, taka świeża energia, ale bardzo taka czarująca, taka zachwycająca, pełna miłości, nowych kierunków, nowych możliwości i dobrych wieści. Raki <clears throat> zostawiają, co zostawiają? No, zostawiają może pracę, może dom, może rodzinę, może to, co już im tutaj, <clears throat> dziesiątka monet, to jest taka fajna energia, nie? Mam wszystko pod dostatkiem, mam pieniądze, mam bezpieczeństwo i wchodzę teraz w rok, nowy rok z pełnym poszukiwaniem miłości. Słucham swego serca, <clears throat> idę za głosem serca, poszukuję nowej przygody, nowych rzeczy, nowych to, co mi serce podpowiada. Więc idziesz za głosem serca, bo tu już była stabilność, więc teraz spełniam się i szukam tego, co może mnie jakby otworzyć na miłość, na mężczyznę, na radość wewnętrzną. Tak, twórczość, cokolwiek to jest, jest to otwieranie serca i pójście za głosem serca. Lew. Co zostawia? Trzy buławy, czyli tutaj może już współpraca była dobra, wszystko robiliśmy, wszystko dbaliśmy, dużo tutaj pracy włożyliśmy i ona przynosiła jakieś efekty współpracy z innymi i teraz postanawiam iść nową drogą. Idę do spokoju. Teraz to jest dobry czas na to, żeby po prostu lew otwiera się na, bo to jest karta brama, otwiera się na wyjazdy krótsze, dłuższe, na nowe możliwości, na nowe, bo jest miecze, czyli umysł. Mówi mi, dokąd zmierzać, a więc zmierzam spokojnie w nową drogę. Zostawiam chaos, zostawiam to, co mi nie służy. Pięknie.
Panna kończy rok. <clears throat> No, panna tutaj w energii króla monet, czyli mam tu zasoby, zarobiłem, oceniam, przyglądam się temu, co mam z tym zrobić. A więc tutaj zostawiasz i znowu królowa, więc tutaj dbasz o wszystkich, dbasz o siebie, inwestujesz, bo to, co masz, co zebrałeś, chcesz to fajnie jakby zrobić z tego pożytek. Ona jest bardzo praktyczna, pracowita i tu zadbanie o zdrowie, o swoją energię, o czas, o to, żeby tu wyglądać pięknie, ale też być bezpiecznym. To jest bardzo ziemskie energie, bardzo podobne, król i królowa. Może tutaj się pojawić jakaś kobieta, może tu mężczyzna, więc też może być tu jakaś para. Biznesowa też, inwestycje, tak. Waga, co zostawia? Waga zostawia wszelkie problemy, to, co go ciążyło, to, co was przybijało, co już za dużo braliście na swoje barki, jakichś różnych problemów, nie tylko swoich, ale i rodziny, czy przyjaciół, czy znajomych. Jest tu przeciążenie i to zostawiacie i zobaczcie, idziecie swoją drogą, macie swój cel, wiecie, że chcecie zmierzać w nowym kierunku, do nowego, do spełnienia, do realizacji i się z tego nie cofniecie. Tutaj jest zadbanie o siebie, o swój kierunek, swojej drogi. Pięknie zostawiacie to już, co was męczyło. Skorpion, co zostawia? Skorpion zostawia, tutaj mamy rycerza kielichów, a więc poszukiwanie jakiejś drogi, byliście ciągle w jakimś, poszukuję tego rozwiązania, jakichś nowych pomysłów, jakichś nowych rozwiązań. Byliście w takiej energii, choć może ona była nawet i przyjemna i były fajne momenty. Widać tutaj ten rycerz szuka i szuka gdzieś na pustyni wody, więc szukaliście pewnych rozwiązań i jakichś nowych możliwości i teraz to mogło wpłynąć na nowy czas dobrej relacji, miłości, romansu, wejścia w jakiś nowy związek, pokochania siebie, pokochania innych. Ale to jest karta bliźniąt, więc też to umysł, co mówi umysł, co mówi serce i jest to karta energia wyboru. Więc tutaj to, co znaleźliście, tu wybierasz coś nowego, wchodzisz w coś nowego, nowa droga, nowa opcja, nowy pomysł, nie? Czyli będziesz tu wchodził w nowy kierunek.
Strzelce, co zostawiają? O, też mają rycerza, ale mają też ognia, czyli wasza energia. Zostawiacie to, te wasze pomysły, te podróże, ten impuls, nagłe robienie, takie niecierpliwość, ciągle gdzieś tam poszukiwaliście jakiejś twórczości, kreatywności, czy to też wyjazdów, czy to też spotkań, cokolwiek to było. Teraz zobaczcie, konie lecą w pełnym, tu jest wielkie arkanum, rydwan, czyli idziecie i pędzicie w nowym kierunku. Coś się rusza, coś się dynamicznie rozwija, nowy kierunek, nowe możliwości, nowa podróż, nowe auto, nowe możliwości, które się przed wami otwierają, wielkie arkanum, więc Wszechświat wam w tym pomaga. Nowy kierunek, bardzo dynamiczny rozwój. Wszystkiego dobrego. Koziorożec, co zostawia? Pustelnika, czyli tutaj być może koziorożec często musiał sam podejmować decyzje, czuł się samotny ze swoimi problemami, rozwijał się duchowo, ale też szukał odpowiedzi na pytania. I to zostawia, czyli to jest dobry czas przejścia teraz. To otwiera się przed tobą, czyli nowa przygoda, nowe możliwości, nowa energia. To jest paź buław, który jest optymistyczny, chce poznawać świat, ludzi i ruszać w nową drogę, bo tu już czegoś doświadczył, mądrości i teraz wie, że to jest dobry czas do poznawania świata, do poznawania przygód. To są bardzo fajne energie, radosne energie. Wodniki. Co zostawiają? Śmierć, a więc jest tu jakiś proces transformacji. Ten rok albo ten ostatni czas był dla Was jakimś smutkiem, jakimś zadumaniem, ale też wewnętrzną zmianą. Coś się zakończyło, może coś Was zasmuciło, co trzeba było kogoś pożegnać, coś pożegnać i to było jakby wewnętrznym rozpoznaniem, co dalej. No i wchodzicie w nowy, co otwiera się przed wami gwiazda. Wasza karta zresztą, karta wodnika, Wielkie Arkanum, który mówi, to otwiera się przed wami nowa nadzieja, nowe szczęście, nowe realizacje siebie, nowe możliwości spełnienia życzenia. Idę i czuję, że wszechświat mnie prowadzi. Być może naprawdę było to wam potrzebne i było istotne, żebyście teraz mogli ruszyć z nową energią poczucia, że światło was prowadzi. Wszystkiego dobrego. I ryby, co zostawiają?
Mamy tu wisielca. Ryby tutaj były w zawieszeniu, ciągłe opóźnienia, ciągłe zatrzymania, ciągłe poświęcania. To jest wasza karta zresztą. I wy jakby opuszczacie, bo zostawiacie to za sobą, czyli ta energia zostawiania tego, co nie szło, nie rozwijało się, poświęcałam się, jaka prawda, być może dostrzegłaś, co tutaj nie działało, a teraz widzisz, że czas pójść po piękne decyzje, sprawiedliwość, po to, żeby było tu uczciwie, dochodzenia swoich praw, dochodzenia sprawiedliwości, a więc wprowadzenie harmonii, równowagi. Jest to, myślę, przemyślane, żeby tu było sprawiedliwie. Wszystkiego dobrego, pięknego nowego roku. Pa, pa.